Cześć, witam Was, Wojtek z tej strony. Dzisiaj będzie temat zegarka, która godzina, jaka godzina, jak Wy tam chcecie, bo znacie już liczby, powiedziałem Wam od 0 do 100 w poprzednim filmiku, dlatego teraz godziny. Czyli pytamy się, która godzina. Można to spytać się w dwa sposoby. Jak widzicie, wie spät ist es, jakby to przetłumaczyć na polskie, jak późno jest, lub wie viel Uhr ist es, która jest godzina. Es ist 3 Uhr na przykład, jest trzecia godzina. Jest godzina trzecia, tak? Es ist, czyli mówi się es ist jakaś tam godzina. Es ist 5 Uhr. Es ist 17 Uhr. Jak wy tam chcecie, jaka jest godzina. I teraz tak. Es ist 2 Uhr. Jest druga godzina. I są teraz sposoby dwa, czyli oficjalny i nieoficjalny. 8:10 na przykład. 8 Uhr 10. To by była oficjalny sposób. I tutaj przykłady dla oficjalnego sposobu, czyli 2 Uhr 30, druga 30, 2 Uhr 30, albo 7 Uhr 5, siódma 5. 7:10 to by było 7 Uhr 10, czyli mówisz liczbę 7, dodajesz Uhr jako zegarek i minuty 10. Tak? 7 Uhr 10. I tak samo, co my tam mamy? 7:15, 7 Uhr 15. To były te oficjalne wersje, a teraz przechodzimy do nieoficjalnych. Czyli nach und vor. Po lub przed. Tak samo jak po polsku. 5 po ósmej, 5 nach 8. 5 nach po 8, ósmej. 5 nach 8, 5 po ósmej. 8:10 lub 10 po ósmej, 10 nach 8. 10 nach 8. 8:27, 27 nach 8. Wiadomo, w takim przypadku pewnie też i w Polsce mówi się w pół do dziewiątej, tak, bo nikt tak dokładnie przeważnie nie mówi, ale jeżeli chciałbyś powiedzieć, chciałabyś powiedzieć, to 27 nach 8, 27 po ósmej. 8:40, wiadomo, 8:40 Uhr oficjalna lub 20 vor 9, za 29. 8:50, 10 vor 9, za 10 dziewiąta. 10 vor 9, tak w miarę łatwo to jest. 10 vor 9, 10 przed dziewiątą, tak jakby to przetłumaczyć.
No i teraz kwadrans i w pół do. W Niemczech tak też można powiedzieć. Viertel to jest ten kwadrans, bo w Polsce nikt nie mówi kwadrans, chociaż rzadko słyszę kwadrans po czy kwadrans przed, a po niemiecku jest standardowo Viertel nach acht. Viertel nach acht lub Viertel nach neun lub Viertel vor neun. Co my tam mamy jeszcze? W pół do ósmej, czyli halb neun. Tak jakby połowę dziewiątki. Halb neun. Halb acht, halb neun, halb zehn, halb elf, halb zwölf i tak dalej. Czyli pierwsza można powiedzieć 1 Uhr lub 13 Uhr. I tak w Polsce tak samo się mówi. Po południu ogólnie druga, mówi się druga, a tak naprawdę jest 14. No ale tak i w niemieckim jest tak samo. Czyli siódma to można powiedzieć sieben. Każdy wie, o co chodzi, wiadomo, bo się wieczór zbliża, lub 19 Uhr, biorąc to dokładnie. Jeżeli komuś mówisz, że za tydzień jedziesz um 19 Uhr gdzieś tam, to wiadomo, że wieczorem. A jak powiesz, że za tydzień o 7 gdzieś jedziesz, to może być to rano lub wieczorem. Także precyzyjnie to by było powiedzieć 19 Uhr. Vormittag lub Nachmittag, czyli przed południem lub po południu, bo można by było powiedzieć 7 Uhr am Vormittag, czyli siódmej przed południem, tak? Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, czyli czy rano, czy wieczorem. Tak można dodać Vormittag lub Nachmittag. Um to jest o, czyli o czwartej, um vier, tak? Um wie viel Uhr, o której godzinie, czyli o której godzinie gdzieś jedziesz, czy gdzieś coś tam. Um wie viel Uhr. Lub też można by powiedzieć kiedy, wann. Wann fährst du? Kiedy jedziesz? Ale to można też znowu odpowiedzieć w sobotę. A jak się zapytasz um wie viel Uhr, to jest tylko jedna odpowiedź. Godzina. Um wie viel Uhr gehst du schlafen? O której godzinie idziesz spać? Wiadomo, że jak ktoś się kogoś spyta, wann gehst du schlafen, to on nie powie, że za 3 dni. To jest akurat przy tym pytaniu jest normalne, czyli wann gehst du schlafen, by tutaj też jest jednoznaczne. Ale jak chcesz dokładnie się zapytać, to um wie viel Uhr gehst du schlafen? A jeżeli się ciebie ktoś zapyta, um wie viel Uhr gehst du schlafen? I ty chcesz powiedzieć, że o 22, to powiesz um 22 Uhr. Tak jak u góry tu widzicie um, czyli o, um 22 Uhr. Dwa sposoby spytania się, która jest godzina. Wie spät ist es? Albo wie viel Uhr ist es? Która godzina? Wie viel Uhr ist es? Wie spät ist es? Tak się to można zapytać.
No jak powiedzieć 22, czwarta 5, 14:40, 9:15, jak już wiecie, są dwa te sposoby, czyli 22 Uhr, 4 Uhr 5, 14 Uhr 40 lub 9 Uhr 15. To by były te oficjalne wersje, a te nieoficjalne wersje lub też po części oficjalna 22 Uhr, tu nie ma oficjalnej lub nieoficjalnej, ale 5 nach 4 to by była ta nieoficjalna, 4 Uhr 5 ta oficjalna. 20 vor 3, za 23 to ta nieoficjalna, no i Viertel nach 9. Viertel nach 9 to się też nauczyliście w tym filmiku, że można powiedzieć kwadrans po dziewiątej. Nie wiem, czy się tak w Polsce mówi, w każdym razie często się to mówi w Niemczech. Viertel nach 9. Viertel nach 9. Mam nadzieję, że i znowu coś dla Was było nowego lub, że tak powiem, przypomniałem Wam coś i się możecie trochę poduczyć, bo o to tutaj chodzi, po to ja to dla Was robię. Jeżeli Wam się to podobało, zostawcie mi lajka, no i mam nadzieję, że do następnego razu Wasz Wojtek.